W dawnych czasach w Kruszwicy nad jeziorem Gopło panował okrutny książę Popiel pod silnym wpływem swojej żony. Jego rządy były naznaczone korupcją i tyranią, co doprowadziło do spisku jego dwunastu wujów. Na jej poduszczenie Popiel otruł ich podczas uczty, a ich ciała wrzucił do jeziora Gopło, łamiąc święte tradycje. Ten haniebny czyn wywołał gniew ludu i sprowadził boską karę. Z jeziora Gopło wyłoniły się roje myszy. Przerażeni mieszkańcy Kruszwicy uciekli, a Popiel z rodziną schronił się w wieży na wyspie, znanej dziś jako Myszje Wieża. Mimo obrony, myszy nieustępliwie ścigały ich, przepływając jezioro, wspinając się po murach i przegryzając drzwi. Ostatecznie Popiel i jego żona spotkali makabryczny koniec, pożarci żywcem przez niepowstrzymany rój gryzoni. To wydarzenie zakończyło dynastię Popielidów, torując drogę Piastowi Kołodziejowi i jego następcom, którzy zjednoczyli Polskę. Legenda o Popielu i myszach pozostaje ważnym elementem polskiego dziedzictwa kulturowego, przypominając o konsekwencjach tyranii.